Dzień dobry, moi mili. Słuchajcie, no jest takie chińskie przekleństwo, byś żył w ciekawych czasach. No i myślę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty na pewno był ciekawym okresem w życiu i, i naszym, i, i pewno naszych dzieci również. Natomiast to, co się dzieje w dwa tysiące dwudziestym drugim za sprawą tego gnoja Putina, no to już są barbarzyńskie czasy, dramatyczne czasy i, i nie ma nic wspólnego z ciekawym momentem w życiu. Wiadomym jest, że od dwudziestego czwartego lutego Ukraina walczy z Rosją, walczą, starają się nie dać wejść na swój teren. Dzieją się tam sceny tragiczne. To, co pokazuje telewizja, no to jest naprawdę w głowie się nie mieści. Mam nadzieję, że to się szybko zakończy i, i Putin za to w jakiś sposób odpowie. No i w związku z powyższym też na kanwie tego wszystkiego, co się dzieje w tych przekazie medialnym, mnie nie ma. Zresztą pewno zauważyliście. Staram się nie publikować żadnych materiałów związanych z kanałem takim typowo, dietą Michasia, pokarmami, odchudzaniem. Bo czymżeż jest odchudzanie i, i redukcja wagi, że tak powiem, w konfrontacji z ludzkim życiem. A nie chcę, żeby gdzieś pomiędzy tymi postami takimi informacyjnymi z Ukrainy, takimi pokazującymi całość problemu, żeby się pojawiały moje, bo to byłoby dużym nietaktem, dużym niesmakiem pojawianie się w tym momencie, w, taki, w takich okolicznościach, między takimi postami. W związku z tym na chwilę obecną, jak widzicie, nic się nie pojawiało. Myślę, że przynajmniej jeszcze te parę dni, kiedy e, będzie taka ta burza medialna jeszcze i będzie ta organizacja tych wszystkich zbiórek, będzie ta organizacja tych wszystkich akcji pomocowych. E, Nie chcę zakłócać moimi wpisami, moimi postami te, tego ruchu, żeby docierały tamte posty do jak największej liczby osób. W związku z tym myślę, że gdzieś w przyszłym tygodniu może spróbujemy pomału gdzieś tam wdrażać, no bo prawda jest taka brutalna, ale taka jest prawda, że Ukraina walczy. Duże niebezpieczeństwo jest także dla nas ze względu na geopolitykę. Natomiast jeżeli będziemy tylko się tym ekscytować, tylko o tym myśleć, no to zwariujemy. Ja już mam dosyć, że tak powiem, mocno zajętą głowę. Oglądam do późna wszystkie możliwe telewizje, C N N, nie C N N, T V N i inne informacyjne rzeczy. Wstaję rano, włączam od razu też kanały informacyjne, co się dzieje, co się wydarzyło przez noc, kiedy spałem. No i, i zaczynam już też wariować trochę pod, od tych informacji, więc doszedłem do wniosku, że jeszcze chwilę yy, i, i myślę, że pomału gdzieś tam będę starał się wracać, bo podejrzewam, że tak jak ja, także wy jesteście już, yy, że tak powiem, zmęczeni, może to jest złe słowo, ale przesyceni tą, tą negatywną energią, więc być może tak akurat yy, za czas jakiś będzie korzystne takie, takie wrzucanie. Na chwilę obecną mnie nie ma.
Staram się nie wrzucać żadnych materiałów związanych z kanałem. Wrzucam jakieś akcje takie wsparcia i, i, i pomocowe, albo wręcz bojkotowe. Także takie rzeczy będą. No myślę, że osoby, które śledzą mój kanał, mają zrozumienie, bo nawet ten tydzień czy dwa nieprzestrzeganie diety nie jest niczym tragicznym. Otyłość nie jest jakby, nie można zestawić otyłości z tragedią ludzką, w związku z tym usuwam się na chwilę obecną jeszcze na, na przynajmniej parę dni, na, na może tydzień, dwa. Zobaczymy, jak, jak, jak to się sytuacja będzie rozwijać, a może za dzień lub dwa będę otwierał szampana i, i cieszył się z tego. Nawet teraz mi się głos łamie, bo jak sobie pomyślę, co się może wydarzyć, jak sobie pomyślę, że ten szaleniec Putin tak naprawdę najechał na Ukrainę, ale tak naprawdę może najechać na każdy kraj, a my jesteśmy bardzo blisko i jego złych myśli i granic, w związku z tym też się obawiam o to, co, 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 co będzie z moimi najbliższymi i, i w ogóle z naszym życiem, więc te myśli gdzieś tam wszędzie kotłują się, także trzymajcie kciuki za Ukrainę, żeby mogli przeciwstawić się skutecznie i, i, i długofalowo Putinowi. Trzymajcie kciuki za tych naszych polityków i nie tylko naszych polityków, żeby podejmowali same racjonalne i fajne decyzje, żeby, żeby pomóc Ukrainie. No i ja trzymam kciuki za was, żebyśmy nie zwariowali. Obyśmy się spotkali w lepszych nastrojach, w lepszych okolicznościach przyrody i, i tego wam życzę. No. Chciałbym powiedzieć coś optymistycznego, ale na chwilę obecną nie znajduję. Mam tylko taki przekaz. Nie dajmy się, po prostu nie dajmy się, bądźmy, bądźmy narodem, bądźmy narodem empatycznym, bądźmy narodem, zapominając nawet na chwilę o, o całej tej historii polsko-ukraińskiej, bądźmy społeczeństwem, które idzie z pomocą bliźniemu, drugiemu człowiekowi, nieważne czy to jest Ukraina, czy, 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 czy Białoruś, czy, czy Niemiec. Patrzmy przez pryzmat pomocy drugiemu człowiekowi i, i nie dajmy się zezwierzęcić i wmanewrować jakieś e, polityczne zagrywki. Na rozliczenie historyczne przyjdzie czas. My mamy za uszami swoje, a Ukraińcy mają swoje za uszami, więc nie chodzi o to, żeby teraz jeden drugiego obwiniał, tylko żeby jeden drugiego się wspierał, bo wroga mamy tak naprawdę jednego, szaleńca Putina, który w zasadzie jednoosobowo może zagrozić całemu światu i sparaliżować cały świat, więc taki jest sens i idea, żeby być razem jako naród polski. Brońmy swoich wartości i brońmy siebie nawzajem. Do zobaczenia. Oby naprawdę w lepszych czasach.